Zespoły projektowe muszą się dotrzeć, zanim zaczną dobrze działać. Intuicyjnie my wszyscy to wiemy. Tylko z perspektywy lidera lub kierownika projektu kluczowe jest dobre zrozumienie, w jaki sposób dokładnie zespoły ewoluują, żeby być w stanie wspierać rozwój we właściwym kierunku oraz żeby być w stanie odróżnić symptomy naturalnego dojrzewania zespołu od objawów, które powinny nas niepokoić. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku psycholog doktor Bruce Tuckman zauważył, że zespoły przechodzą typowo przez kilka etapów. Formowanie, ścieranie, normowanie, wykonywanie. Na początku, gdy nowy zespół dopiero się poznaje, wszyscy są super uprzejmi, mili, chętni do działania. To jest etap formowania. Członkowie zespołu są podekscytowani rozpoczęciem nowego tematu, możliwością poznania nowych ludzi. Potem oczywiście wkrada się szara i czasem trudna rzeczywistość. To początkowe podekscytowanie projektem zaczyna spadać. Słabnie też potrzeba bycia uprzejmym w stosunku do nowo poznanych osób. Wreszcie zdarza się, że ktoś komuś czasem nadepnie na odcisk. Wchodzimy w burzliwą fazę ścierania. Postępy w projekcie zdają się schodzić na dalszy plan. Natomiast pojawiają się co chwila konflikty, silne emocje i zwykle po jakimś czasie tej burzliwej fazy ścierania ludzie zaczynają wreszcie dostrzegać, doceniać nawzajem swoje mocne strony, uczą się skutecznie komunikować ze sobą, zaczynają wypracowywać sobie niepisane normy współpracy. To już jest faza normowania. Kiedy zespół sobie wypracuje takie własne zasady współpracy, zaczyna pracować wreszcie jak spójna jednostka. Wszyscy wnoszą swój wkład, są na tyle pewni siebie, zaznajomieni z projektem, z zespołem, że mogą spokojnie działać przez dłuższy czas, całkowicie bez nadzoru. Na tym etapie zespół jest najbardziej produktywny. Mówimy o tym, że wszedł w fazę wykonywania. W siedemdziesiątym siódmym roku Tuckman dodał jeszcze jeden, piąty etap. Zauważył, że pod koniec projektu w dynamice zespołu też dzieje się coś interesującego. W trakcie realizacji członkowie zespołu się do siebie zbliżyli, przyzwyczaili się do sposobu wykonywania działań, przyzwyczaili się do współpracy ze sobą. Skoro projekt nieuchronnie się kończy, to pojawia się smutek, poczucie straty, pojawia się też niepewność nadchodzących w przyszłości już po projekcie zmian. Tak właśnie się docierają zespoły. Pięć oddzielnych etapów. Formowanie, ścieranie, normowanie, wykonywanie, rozstawanie. Proste? Prawda?
No nie zupełnie. Tuckman nie opisywał wcale zespołów projektowych. Opisywał grupy terapeutyczne. Tak, między innymi grupy anonimowych alkoholików. Tuckman obserwował świat w sześćdziesiątym piątym roku, w czasach względnego spokoju, rutyny, dominującej kultury kontroli. Wtedy pracowało się zupełnie inaczej niż teraz. Przez te ponad pół wieku to i owo się jednak na świecie zmieniło, zwłaszcza ostatnio. Tuckman sam nazywał to opisane zjawisko tylko hipotezą, a nie zasadą czy twierdzeniem. Tuckman sam wskazał, że etapy nie występują sekwencyjnie, jeden po drugim. Raczej to są wzorce zachowań, które występują ze zmiennym nasileniem i dopiero w dłuższym czasie można próbować zaobserwować, że zachowania specyficzne dla danego etapu występują częściej w danym okresie. Tak jak chociażby na tej grafice. Tuckman też zwrócił uwagę, że zespoły mogą utknąć w fazie ścierania, nie przechodząc do fazy normowania. Mogą też wrócić do wcześniejszych faz, jeśli dojdzie do jakiegoś dużego zaburzenia w ich pracy, na przykład przez dodanie nowej osoby do stabilnego już zespołu. O tym nam przypomniał zresztą Miloš Forman w doskonałej ekranizacji powieści psychologicznej Lot nad kukułczym gniazdem ze wspaniałą rolą młodego wtedy Jacka Nicholsona. Ciekawe, że Tuckman zdecydował się dodać tą piątą fazę już po światowej premierze tego właśnie filmu. Model Tuckmana nam się osadził na tyle mocno w tej popkulturze menedżerskiej, że nawet na egzaminie P M P pojawiają się od niego pytania. Dlaczego? Bo jest prosty. Pięć etapów. W wersji angielskiej nazwy tych etapów jeszcze się ładnie rymują. Forming, storming, norming, performing, adjourning. A menadżerowie szukają przecież prostych i praktycznych technik, bo w tej naszej zabieganej pracy kierownika projektu nie ma czasu na habilitację z jednej teorii. Poza tym, skoro się rymuje, to musi być prawdą. To zresztą jest jeden z błędów poznawczych, zwany często, choć również błędnie, efektem Eatona Rosena. Tak czy siak trzeba pamiętać, że to podejście do ewoluowania zespołu to jest dalekie uproszczenie. Należy sobie zdawać sprawę z ograniczeń tego modelu. No dobra, ale praktycznie, co właściwie z tego modelu wynika? dziesięć rzeczy. Numer jeden. Daj czas na dotarcie się zespołu. Nie oczekuj, że zaraz po spotkaniu otwierającym projekt ludzie będą od razu super dobrze ze sobą współpracować. Czas. Numer dwa. Traktuj tą początkową energię i entuzjazm członków zespołu z dość dużą rezerwą. Nie rekomenduję, żeby ten entuzjazm samemu gasić, ale raczej, żeby zdawać sobie sprawę, że to jest paliwo, które wystarczy ci tylko na kołowanie.
Numer trzy. Na początku projektu każdy próbuje udawać lepszą wersję samego siebie. My jesteśmy super uprzejmi, super kompetentni, zaangażowani, wszystko, by zrobić dobre pierwsze wrażenie na pozostałych. Natomiast tej maski nie da się długo utrzymać. Jako kierownik projektu na początku projektu nie próbuj być kimś, kim nie jesteś, bo projekt to maraton i nie dasz rady utrzymać tego tempa przez cały maraton. Numer cztery. Na początku projektu weź poprawkę na to, że członkowie zespołu poznają siebie nawzajem i też próbują przywdziewać pewne maski. Jeżeli mówią o sobie nawzajem, jeżeli się przedstawiają, jak, w jaki sposób mówią o firmie, w jaki sposób mówią o projekcie, ile pracy wreszcie deklarują, że wykonają, to również może być ich początkowa maska, obliczona na zrobienie właśnie dobrego wrażenia na początku projektu. Numer pięć. Zmuś zespół do współpracy możliwie prędko, bo w pierwszej fazie, w fazie formowania, można utknąć na dłużej. Prędzej czy później i tak i tak dojdzie do starć. Więc lepiej, żeby to się stało możliwie wcześniej. Im prędzej nam zespół wejdzie w etap ścierania, tym szybciej zacznie przechodzić do normowania. A zacznie się ścierać tylko wtedy, kiedy ludzie faktycznie zaczną pracować nad wspólnymi zadaniami i integrować swoje wkłady indywidualne, tworząc produkty cząstkowe. Im dłużej pozwolisz im pracować indywidualnie, bez potrzeby kooperacji, koordynacji, integrowania, pracować indywidualnie nad indywidualnymi zadaniami, tym później dojdzie do wejścia w tą trudną fazę ścierania. Przecież nie chcesz, żeby twój projekt po sześciu miesiącach realizacji, kiedy podpisaliśmy już grube kontrakty, z których nie da się już wycofać, przez sześć miesięcy sponsorowaliśmy realizację projektu, żeby dopiero wtedy nastąpiła faza ścierania i ten nieuchronny spadek morale zespołu, produktywności zespołu. Z perspektywy firmy przecież i sponsora lepiej by było, jeśli już w pierwszym tygodniu projektu zespół się na tyle ze sobą pokłóci, że trzeba będzie rozwiązać zespół i zakończyć projekt. Przynajmniej takie szybkie fiasko będzie dla organizacji tańsze niż wybuch w projekcie po pół roku. Zmuś zespół możliwie wcześnie do współpracy. Wybierz pierwsze zadania tak, żeby wymagały współdziałania pomiędzy członkami zespołu. Numer sześć. Spodziewaj się spadku produktywności zaraz po dobrze zapowiadającym się okresie startowym. Jak tworzysz harmonogram, budżet, inne plany projektowe, weź na to poprawkę, że to, co obserwujesz na starcie projektu, nie będzie miarodajne. Tam pojawi się faza konfliktów, która spowolni ci realizację.
Numer siedem. Traktuj pierwsze konflikty jako coś pozytywnego, jako dobry sygnał. Dzieje się. Uczymy się współpracy. Przeciwnie, to cisza i brak konfliktów to jest podejrzane. Jak w horrorze. It's quiet. Too quiet. Oczywiście nie ignoruj szybkiego rozwiązywania konfliktów, ale o tym porozmawiamy innym razem. Natomiast przepracowany konflikt umożliwia nam zbudowanie lepszej współpracy w zespole. Zaś unikanie przepracowania konfliktu, nazywania go, blokuje zespół w jakimś suboptymalnym sposobie działania. Numer osiem. Nie zakładaj, że ścieranie będzie zawsze widoczne. Jest wiele kultur regionalnych, kultur organizacyjnych, które nie dopuszczają do otwartego pojawiania się konfliktów i publicznego wyrażania emocji. Ta zimna skorupa czasami ukrywa kipiący pod powierzchnią wulkan. I teraz jako kierownik projektu musisz aktywnie diagnozować sytuację, bo nasza intuicja menedżerska może czasami nie być wystarczająca, zwłaszcza gdy wcześniej pracowaliśmy w innych obszarach świata, a zaczynamy pracować z nowym regionem albo nie mieliśmy styczności z jakąś częścią organizacji, a tam kultura może być inna. Konflikty nie zawsze widać na powierzchni. Numer dziewięć. Uważaj, gdy zmienia się układ dobrze działającego i dotartego zespołu. Dodanie nowej osoby może podważyć nam niektóre wypracowane wcześniej niepisane normy w zespole. Utrata członka zespołu może pozostawić próżnię w ważnym ogniwie łączącym pozostałych. Numer dziesięć. Uważaj na fazę rozstawania. To nie jest tylko kwestia nostalgii spowodowanej takim nieuchronnym przemijaniem, ale też jest to realny spadek motywacji i zagrożenie dla prognozowanych terminów. Niektórzy członkowie zespołu mogą tak bardzo obawiać się, co przyniesie im kolejny projekt, że będą próbowali torpedować zakończenie obecnego projektu. U pozostałych wreszcie może pojawić się przeniesienie uwagi ze wspólnych celów na indywidualne. No bo skoro jutro już nie będziemy razem, to ja muszę zadbać dzisiaj samemu o siebie. No sorry. Model Tuckmana.